Witam, witam jak zwykle, niezwykle serdecznie, moi drodzy, na kanale Orention. Gramy dalej w Deus Ex. Jesteśmy tutaj, powiedzmy, że już prawie w katedrze Templariuszy. Tam jest koleś. O, już nie ma kolesia. Co się stało? Coś się stało. Podobno ten facet może zniknąć. No może ten facet zniknąć, ale najpierw to ten facet sobie zapisze. O. Jeszcze. Już nie pamiętam dokładnie, bo jeszcze musimy znaleźć, znaczy musimy, chciałbym znaleźć to złoto templariuszy. Znaczy templariuszy, tak naprawdę to już nie templariusze, tylko jakichś tam biznesmenów. Biznesmenów, jak to niektórzy mówią. Ale złoto jest złotem, nie? Patrzcie, otworzył nam drzwi, zapis. Idziemy. Tutaj chyba jeszcze będzie jeden strażnik. O. Zajdziemy go od tyłu. Pięknie. Dobra, nic się nie stało. Wszystko pod kontrolą. Amunicja do snajperki, świetnie. Ci też powinni mieć amunicję do snajperki. Ten ma nawet jeszcze granat i ten też. Wow, ale się obłowiliśmy. Sprzęcicho. Dobra. I tu jeszcze coś jest. No zobaczmy, co też ciekawego. Multitool, wyśmienicie. I wytryszek. No, wytryszkiem nigdy nie pogardzimy. Teraz powinniśmy się udać do katedry. Przypisałem sobie w końcu, nie, ja pierdzielę, jakim to trzeba być człowiekiem, żeby ciągle myśleć o pewnej rzeczy i tego nie zrobić. Miałem sobie przypisać... No dobra, nieważne. Cele i notatki. No halo, czemu to mi nie działa? O, zadziałało, bardzo ładnie. Obrazy. No i to jest właśnie wejście tutaj do katedry. Tylko o ile dobrze pamiętam, no nie pamiętam, gdzie to złoto jest. Stan wojenny w USA, proszę bardzo. Prezydent Meade wyznaczył Waltona Simonsa, dyrektora FEMA, czytam drugi akapit, do przewodzenia tymczasowej Radzie. Bo to jest ważniejsze. Otóż można by rzec, że Kontrolę w USA nad całym państwem przejęła FEMA, Walton Simons, czyli można by powiedzieć, że teoretycznie przejęła kontrolę MJ-12, prawda? Dobra, to jednak nie tu. Idziemy w takim razie, czekajcie, bo jeszcze tu gdzieś można było się przemieścić. Spróbujmy szybciej troszeczkę. Okej. O właśnie. W tych kanałach to ja nie pamiętam, co było, ale chyba nic konkretnego, nic ważnego. Nie pamiętam, naprawdę, uwierzcie mi. Ale tutaj gdzieś był jakiś klucz. A, szyba. No to stłuczemy szybę po cichu, nie? Wiecie, o co chodzi. Kredyty, 150 kredytów, no pięknie. Tędy raczej nie przejdziemy. Nie. Ale tędy przejdziemy. No nie spadaj, JC Denton. O. Tędy przejdziemy i co tu było? To jest jakiś nanoklucz. O, wytryszek, wyśmienicie. O, tak wygląda. Ale idiotycznie, jak jest od dołu podświetlony. Tak, klucz do frontowych drzwi katedry. I tu więcej nic nie znajdziemy. Możemy stąd iść. A dobra, zajrzyjmy do tych kanałów, czemu nie? Co tutaj było? Wezmę jakiś mieczyk. Jakbyśmy się mieli na coś niedobrego natknąć. O, łom. Ale do czego ten łom? Co tu można było zrobić? A tam co jest? Jakieś wejście, ale jak tam się dostać? Pozrzucać sobie te skrzyneczki metalowe? Nie, nie chce mi się tego robić. Idziemy do katedry, moi drodzy. Szkoda czasu. Szkoda czasu. Bo tu mógłbym pozrzucać te metalowe pudełeczka i pewnie bym jakoś tam wlazł, ale nie chcę tracić na to czasu po prostu. A ten? Nie ma nic. Już pewnie szukałem. Dobra, raczej będziemy tędy szli. Jest jakiś Public Access Terminal.
Tu jest jakaś skrzynusia. Co to jest? Kamizelka kuloodporna. To nie, to dziękuję bardzo, bardzo dziękuję. Komandos, nic nie znalazłeś. No szkoda. Szkoda, no szkoda, no ale co? Nic nie myśli. My na to. Do tego mam jeszcze amunicję. Mam jeden magazynek, powiedzmy, i drugi niepełny. Jest kolejny komandos, nic nie znalazłeś, zapiszę. Tam coś jest? Pewnie jest, tylko z tej odległości nie widzę. Dobra, poskradajmy się. Zapis. No, jakiś tam łazi. O ty. Co na to robot? Na razie robot na to nic. To bardzo dobrze. Bardzo dobrze wyszło, że robot na to nic. Zobaczymy, ile mamy do tego. 3.
MJ-12 has the cathedral locked down. If you can't get through one of the doors, you will have to find another way. I'm not sure where the computer system is located.
No i dobra. Nawet mnie nie zauważył. Kurczę, tego robota to ja bym z przyjemnością wyeliminował tutaj. Tylko nie wiem, czy granatem tam dorzucę. Najlepsza byłaby wyrzutnia GEP. No i pięknie. Po robocie. Szkoda, że te dwie rakiety tylko zostały. No ale damy radę, damy radę, moi drodzy. Zaufajcie mi. Pałka. Pałka to mi niepotrzebna. Chyba. Ona jest dobra, jak nie chcemy zabijać. Dobra, zobaczymy. Na razie niech zostanie. Później jak nam zabraknie miejsca w ekwipunku, to kolejny robot. Jakbym spróbował zrobić na niego pułapkę, tylko gdzie on łazi? Zrobimy tak. Idzie tu, idzie tu. Nie, nie, nie chcę. Idzie, idzie. Kurde, za daleko ten granat był. Prawdopodobnie. Nie załapał się. Tam stoi.
O, dupa blada. Teraz? O, jeszcze drzwi wysadziłem. No teraz pięknie. Zabiorę swój granat. O, bardzo ładnie. Przyda się, nie? Coś tu jest.
Got something. I'm doing a scan.
Cicho. Nic nie słyszałeś, nic nie ma. Zapis. Zapis będzie. On gdzieś tu też jest jeden chyba. On gdzieś tu też jest jeden? Weź mnie nie strasz.
Once I knelt in this chapel for communion with two Rockefellers and a Rothschild. Since the time of the Crusades, every leader in finance has prayed for the continued stability of Templar banks, founded on gold.
A tu jest ciekawa biblioteka gdzieś w tej...
Visual. Unidentified suspect.
Co ty pierdzielisz? Nikogo tu nie ma.
Nothing. I really have to get my sonics checked.
Nie ma jak z grubej rury tam przyłupać. Nie? No. Gdzieś jest ciekawa biblioteka, takie są notatki dotyczące właśnie historii templariuszy. Spróbujemy się tam dostać. A tymczasem szukamy dalej złota jeszcze. Zapiszemy tu. Nie, nie, nie. To chciałem. Nie, flarę. Za flarę podziękuję. Ale może się poskradajmy jednak. Tutaj jeszcze, o ile dobrze pamiętam, to powinni być jacyś strażnicy. Szybki zapis. Mysz zjechała mi, przepraszam bardzo, ale mysz zjechała mi z podkładki. Tak się przejąłem tutaj rozgrywką, że się zamachnąłem za daleko, moi drodzy. Wybaczcie. Wiem, że to takie nieprofesjonalne. No ale to nic. Przyjmijmy, że nie jestem profesjonalistą. To jest biblioteka, tak? A tu jest jakiś nanoklucz.
Ah, a good library, worth its weight in gold.
No. Zawsze w cenie, tylko tak. Ja wam pokażę, jak ktoś będzie chciał, to sobie przeczyta. Tu jest Czerwony Krzyż, historia zakonu templariuszy. Można sobie zatrzymać filmik i przeczytać. Jest kolejna część, Lwy Boga. Bardzo ciekawe są te notatki. Znaczy, jeżeli ktoś się interesuje historią zakonu rycerzy świątynnych, to na pewno to zna. Jeszcze raz, no.
Ale to dla tych, co nie wiedzą, to warto przeczytać. Dla tych, co nie znają. Kurczę, zapomniałem, do czego ten klucz, nie przeczytałem. Ekwipunek. Ostatni klucz? Nie, tutaj. Klucz odźwiernego. To chyba też do głównego wejścia jest. Uuu, panie. Zapis. Spróbujemy go ze snajpery potraktować w czambuł.
Target's here. Locked him on. Body bringing on the swing.
Nie, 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 za dużo was tu jest, chłopcy.
The swing.
O.
The sector's still live.
Dobrze, że zapisałem. Wczytujemy, wczytujemy, oczywiście, że wczytujemy. Kurczę, co was tam tak dużo jest? Ten tu lezie. No strzelaj, kurde, no.
The sector's still live.
To się narobiło, moi drodzy, to się narobiło. Ale mamy jeszcze jeden granat lam w razie czego. O ty gnoju, przeżyłeś to. Co się stało? No, moi drodzy, zawiesiła się gra. Znaczy wyszła do pulpitu, wywaliła się. O, no dobra, gramy dalej. Nie wiem, co się stało. Drugi raz w trakcie nagrywania tej serii takie coś się wydarzyło.
Contact him on. Body the swing. The sector's still live.
Ole przypierdzielił, czy ja tędy nie przejdę? No wiecie co? Przyłupał nie z tej planety. O ty. Dobra. Jeszcze ktoś tam jest? Zapisujemy. Nic nie znalazłem, wiecie co? A tu co jest? Soja, soja. 100 kredytów. I jakiś kluczyk. Klucz odźwiernego.
Książka. Doktryna potężnych. Rady 12 majestatycznych. Jest powszechnie przyjętą zasadą, iż dwóch jest najsilniejszych niż jeden. Jest silniejszych niż jeden. Czterech jest silniejszych niż dwóch, a 16 to wiele większa siła niż czterech. Co do tego nie ma wątpliwości. Jeśli cała historia ludzkości miałaby być jedną lekcją, wnioskiem byłby fakt, że jednostki zdobywają sławę i giną, a organizacje trwają i kwitną. Pojedynczy artysta, generał, bohater czy złoczyńca, wszyscy z nich mogą zginąć bez śladu, lecz niemożliwe jest zabicie narodu czy idei, z wyjątkiem idei, która stała się słaba i zepchnięta w cień przez inną, silniejszą. Prawdziwym zatem powołaniem tych, którzy pragną potęgi, chcą dołączyć do tych, którzy rządzą światem w majestacie, jest wyzbycie się pustej pychy, wykreślenie słabych myśli, rąk i idei oraz wyrzeczenie się marnej osobowości i wzięcie udziału w czymś, co jest chwalebne i silne. Pierwszy sekret mówi, iż wyzbywając się tej części siebie, która wiąże się z mniejszością, wywyższasz się ku większości. Pierwszy sekret wyzwoli cię z okowów, a tym, którzy znajdą swoje powinności, pomoże odnaleźć drogę ku nieśmiertelności. Drugi sekret zrozumieć są w stanie wszyscy, lecz w pełni pojąć i przyswoić go sobie mogą jedynie ci, którzy poddali pierwszemu swoje ciało i duszę. Adepcie trzeciego stopnia Zakonu Nocnego Nieba, numer 34501. Ci, którzy rządzą w majestacie 12, wyznaczyli cię do obserwowania tego miejsca i rejestrowania wszystkiego, co może się zdarzyć, abyśmy mogli korzystać z twoich spostrzeżeń, tak jak ty korzystasz z naszej mądrości. Powierza ci się klucz do skarbca Sydonu 1942. Fontanny mądrości. To wszystko chyba dodało mi się do zapisków, tak? Tak. Bardzo ładnie. Kurde, jakie tutaj wzniosłe te są, zauważyliście? A tu jest chyba coś do broni. Tak. Ale co? Odrzut. Dajmy, nie wiem do czego. Do snajperki. Dajmy odrzut do snajperki. Tu są jeszcze jakieś rzeczy.
Kredyty. 100 kredytów, papierosy, książka. Rada 12. Majestatyczna. To samo co tamto, nie? A to? Sam nie wiem, jak się złapałem na ten przydział. Mówili, że to prywatna organizacja ochrony, ale powinienem wyczuć, że coś się święci, kiedy mnie spytali o to cholerne zwolnienie. Idiota. No i teraz wydeptuję ścieżki w jakimś ciemnym jak dupa afroamerykańskim kościele w środku Paryża za jedyne towarzystwo mając bandę bezmózgich zombie w czerni i tego stukniętego kucharza, który non-stop bredzi coś o templach czy templariuszach i o tym, jak to on gotował dla bogaczy, czy coś. Nie wiem. Żarcie wcale nie jest takie dobre. Nie ma nawet buteczki keczupu. Butelki keczupu. A wczoraj pojawił się jeszcze ten niemiecki na Mecho Aug. Znam wielu zimnokrwistych ludzi ze służby, ale ten gość wygląda dosłownie, jakby miał jedynie mord na myśli. Stoi tam na dole w archiwum technicznym jak robot. Byłem na warcie w piwnicy przez 10 godzin i wcale się nie poruszył. Nieludzkie, zupełnie jakby na coś czekał. Raz chyba słyszałem, jak coś krzyczał. Jakiś pamiętnik ochroniarza. Dobra, zapiszmy. Aha, i może zjedzmy tą soję. No i dobra, jak tam zdrówko? Nie najgorzej. Zapisik. Coś tu jeszcze jest. Kredyty. 250. O. Batonik. Batonik też sobie zjemy. Użyj. Bardzo ładnie. Gdzie my tu wyjdziemy? Co to było? No dobra. Czas odcinka minął, moi drodzy. Zapraszam na kolejne. Teraz już skończę ten. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.